Mamy dopiero zdobyte dziewięć punktów. Jeszcze jedenaście punktów musimy zdobyć.
Do czego?
Do, do zdob- odblokowania tego Chevy nowy.
A no?
Więc jakiś musi wysoki...
Ale ja mam osiem na... Czekaj, ale ja mam osiem na siedemdziesiąt. Gdzie ty masz, że, że ile?
Ja mam, ja mam, ja mam dziewięć na...
Co?
Ja mam dziewięć punktów. Gdzieś, gdzieś mi się wbiło na gdzieś mi się na czymś wbiło, tylko nie wiem gdzie.
Ja mam osiem. O, no bo ja, ja mam trochę więcej.
Okej, okej.
Jest jeszcze jeden wyścig. Ford Mustang dwa tysiące trzynaście.
Do wygrania.
Mhm.
Wtedy miał trzeciego.
No okej.
Jeden mam pod wyścig.
Czekaj, ja sobie wezmę, wezmę sobie jakiś samochód, bo tym nie chcę jechać.
No, jeden mam pod wyścig, drugi mam pod drift. To ja z trzecim zrobię.
A trzeci?
A trzeci nie wiem jeszcze na co będzie.
Ja mam Mustang... Ech.
Co? Ty też masz?
Nie, ja mam inny jakiś.
Mhm.
Yy, a wezmę tego Land Rovera, przetestuję. Klasa C. Zobaczymy.
Domek. A nie, to most. <laughs>
Domu od mostu nie odróżniasz? Mieszkasz pod mostem?
Ja utknąłem pod mostem. Pomożesz mi?
Nie mam czasu.
No utknąłem idealnie pod mostem. Idealnie wylądowałem na tym, na tym murku. I se wiszę. To ja poczekam sobie. Nie muszę za panem gnać, jak gazela.
<laughs> Proszę. Zaraz pana porwę. Krainę wiecznej fantazji.
Nie. Co ja teraz zrobię?
Nic. Możesz tylko siedzieć, pachnieć i się przyglądać.
Właśnie wiem. Mamy to obrotowe rozmowy, okej? Okej. Brzmi jeszcze dziwniej.
Wow, ile aut do wyboru. Aż się nie mogę zdecydować.
Co miałeś do wyboru?
Tylko Forda.
Mhm.
Ale swojego przynajmniej mam.
Niech zgadnę, Mustang.
Shelby G T pięćset dwa tysiące trzynaście.
Okej. Już chyba starszy. Ale jeszcze nie...
Masz kobrę na grillu.
No. Czyli też Shelby.
Ale ty masz chyba innego. Albo grill inny może.
Zaraz się...
G T. Ja mam Ford...
A.
Czyli mój, mój jest starszy. Nie, mój jest młodszy.
Tak, masz inny model, bo ty masz, ja mam w ogóle Forda Mustanga, ty masz G T pięćset.
No tak.
Ale jakoś...
Się nie, no, różnią, no wiem.
No... Tak czy się nie różnią, to ja nie powiem. Jezu, ten samochód gwałtownie skręca, trzeba uważać.
Co ty nie powiesz? A, prawie się poczułem jak amerykański Sebix.
Oni mają starsze modele. Wiesz, u nich samochody za grosze mają silnik po pięć litrów, a u nas po jeden sześć.
Tak. Pan został w tyle, widzę.
Bardzo, no, te samochody są przede mną szybsze.
Trochę mi się to nie podoba. Jak ktoś odwalę, to na amen pewnie.
Dobra, trochę się polepszyła nasza sytuacja.
Brawo.
Po prostu wszyscy z impetem wjechali w ogrodzenie, a ja nie. Ja z impetu wjechałem w ogrodzenie.
Niemożliwe. Słabe hamulce, mój panie.
Kurde, jeszcze nie dość, że ja muszę pilnować, co jest przede mną, to muszę pilnować fiuta, który jedzie za mną, żeby mnie nie wyprzedził.
No, najgorzej.
Nie, dobra.
Dobrze, na rondo w prawo, pamiętaj. Czy w lewo, pamiętaj.
Na rondzie drugi zjazd, jak się to mówi.
Drugi zjazd, tak. Nie, trzeci, trzeci zjazd.
Aj!
No nie, że zjazd to minąłeś.
Nie, walnąłem w barierkę.
Bo coś się trochę podejrzenie zachowują.
Ja ich tu blokuję, żeby nie wyprzedzili ani mnie, ani w ogóle nie pojechali dalej.
Mamy to.
Dobra, trzeci. Już mnie chłop chciał wyprzedzać. Widziałem ci...
Ja ich blokowałem cały.
Widziałem... Widziałem, widziałem twoje ustawienie bokiem przez chwilę.
Wiem, ja widziałem, że chyba walnąłem w twojego bota.
Tak, chyba tak. To blisko.
Dobra, wygraliśmy, na szczęście.
To blisko musieliście być.
On jechał mi na zderzaku.
No, i też siedzi na zderzaku.
Dosłownie.
Jakby oni mnie wyprzedzali w, w miejscach, gdzie ja musiałem hamować. Znaczy mnie jeden wyprzedził.
Ja miałem takie jedno miejsce, gdzie tak fajnie bez hamowania wjechałem, a oni wszyscy się wdupili, dlatego tak uciekłem trochę do przodu, ale jeden cały czas mi siedział na zderzaku.
Domyślam się. Domyślam się.
Nie wiem, ale jeden bot miał o wiele szybszy samochód niż reszta.
Właśnie też tego takiego jednego spotkałem w takim niebieskim Mustangu.
Okrążenie. Jedno. Jedno czy ile?
Nie wiem, nie patrzyłem, nie przyjrzałem się. Trzy okrążenia.
Trzy.
Okej, oczywiście. O, doskonałe, doskonałe hamowanie.
U mnie też, u mnie też.
A to wszystkie są niebieskie, co jest? Dobra, jeden jest srebrny.
Mój jest biały.
Znaczy, mój, mój jest zielony, ale mówię o botach.
A może ja też jestem botem.
Jesteś płotem.
Sztuczna inteligencja.
Nie jesteś sztuczny.
Jezu.
Ja mam, a,
Nawet klakson ma.
amerykański, no. Więc ja to ustawiłem, bo najlepszy klakson.
No, bardziej pasuje. O, nie, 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 panowie.
Pierwszy zjazd. No, to, to ty, sorki.
O. Spoko. Trochę ci się wdupiłem na chama, więc się nie gniewam.
Nie wiem. Oni się...
Oj, sorki, sorki.
Nie.
Przepraszam.
<laughs> Chłopca we mnie wali, no.
Ty, Michael, my się... musimy trochę zmienić tę pozycję, bo...
Nie wiem. Znowu ostatni wyścig będzie na ten, ten ostatecznym.
Znowu.
Trochę nam uciekli, jeszcze ich tam wyprzedzać. Podamy się to. Jej.
Dobra, trochę ich dogoniłem.
Ja będę bronił pozycji.
Gonimy za tobą, a nimi mam tylko przepaść.
Kurde. Są blisko, ale jak ich nie dogonię jakąś tak nagle fest, to będzie dupa.
Nie, nie, nie wygramy tego.
Uciekli mi. Nie, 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 uciekli mi, bo z, z, nie, już nie widzę ich tych. Nie.
No cóż. Ostatni, ostatni decydujący wyścig.
Decydujący.
Znowu piąty jestem.
Może będzie na prostej gdzieś może będzie.
No, zobaczymy.
Czy to jest na pewno tylko bot?
Bot. Ale ich inteligencja może być wyższa niż yy, nasza I Q.
<laughs> No. Mam losowanie.
A ja mam szybką podróż.
Też mam. Do celu.
Mm.
Okrążenia. Jeszcze przez miasto i plażę. O Jezu.
Te auta nie lubią deszczu. Gdzie ciężko. Coś z tyłu widzę.
No ty też jakoś daleko z przodu nie jesteś.
Wiem. Udało mi się tylko połowę wyprzedzić. Typ mnie wyprzedził.
Drugi też ma zamiar.
Nie podoba mi się to. Ani trochę.
Wracało się ryzyko. Ale nie, nie mówię hop. Nie, spoiler. Zgubiłem.
Rejestrację.
Ten psi na ogonie.
Ten deszcz to jest masakra.
No. Nie wiem, czy ich dogonię.
Nie. Jak dogonię tego na szóstym miejscu, to będzie dobrze.
A bo ty spadłeś, widzę. Właśnie znalazłem cię.
Spoiler!
<laughs> Właśnie go znalazłem. Widziałeś, jak się kręcił?
Nie.
Właśnie go znalazłem, jak go mijałem. Na samym miejscu, co go zgubiłem.
A ja też zgubię mój spoiler. Jak znajdziesz jakiś, to będzie mój biały.
Nie. No, teraz go już nie znajdę, bo ostatnie okrążenie.
Da. Ale dobra, ja tam, wiesz, dwa auta wygrane, dwa wyścigi, ja tam się źle nie czuję.
No. Dlatego nawet sobie pewnie prywatnie walnę.
No, ja też to zrobię jakoś samemu.
No. Czy to był ten ten sens?
Oni mieli nowsze wersje.
To niektórzy. Niektórzy mieli twoją wersję, niektórzy mieli twoją wersję, niektórzy mieli moją wersję.
Wszyscy. Nowszą wersję mieli. Zobacz, nowszą.
Los, losowanko.
Nowszą całkiem. Dominatora mieli.
Lo, lo, Lotus bez dachu mi się wylosował.
Dach bez samochodu. O, hijak.
Nie, ten lo, Locust.
Hijak.
To jest bardziej ten Locust.
Paskudztwo.
Jednoosobowe auto.
Wiesz, ten fotel tam by nie zrobił różnicy pasażera. W tym aucie <laughs> chyba za bardzo.
Tak, pewnie tak. I w tym odcinku to było na tyle.
Ta.
Teraz widzę, że zamiana, ja zacząłem z Mustangiem, a teraz ty kończysz z Mustangiem.
Ta.
Tak. Więc oczywiście ze mną było Orlando. Następnego odcinka i na razie.
I nara.